W kolejnym zadaniu dotyczącym wyznaczania reakcji podporowych mamy belkę dwupodporową. W punkcie A mamy podporę stałą oraz w punkcie B mamy podporę przesuwną. Do belki przyłożone jest obciążenie, siła P pod kątem alfa do belki oraz obciążenie Q, które zmienia się na bazie trójkąta. No i chcemy wyznaczyć, jakie reakcje występują w punktach podparcia tej belki, czyli w punkcie A oraz B. Więc pierwszym zadaniem standardowym jest uwolnienie układu od więzów. Więc tak, po pierwsze wprowadzam układ współrzędnych x, y, on nam się przyda. I następnie muszę w punkcie A uwolnić belkę od więzów, bo tam mam podporę. Jeśli jest podpora stała, to będą dwie reakcje, które do siebie są prostopadłe. Tak najczęściej jest to rysowane. Więc najlepiej przyjąć wektory zgodne z przyjętym układem współrzędnych. Więc jeśli ja przyjąłem oś Y pionowo w górę, to w tym punkcie A zaznaczę wektor pionowo w górę i podpiszę go RAY. Oraz wektor poziomo w prawą stronę i podpiszę RAX. W ten sposób w punkcie A mam układ uwolniony, już ta podpora nam powiedzmy tak znika. To jeszcze w punkcie B. W punkcie B mamy podporę przesuwną, więc tutaj będzie tylko jedna reakcja, która jest prostopadła do podłoża. Więc jeśli podłoże jest poziome, to reakcja musi być pionowa. Więc też narysuję tutaj wektor pionowo w górę R, B, Y. Czyli pierwszy krok mamy wykonany, uwolniliśmy układ od więzów. No to teraz przyszedł czas na zapisanie równań równowagi. Mamy tutaj układ płaski, więc tak jak w poprzednim zadaniu, które tutaj na kanale się pojawiło, mamy trzy równania do dyspozycji, ja je właśnie zapisuję teraz. Suma sił na osi X i na osi Y musi być zerem i suma momentu względem dowolnego punktu też musi dać nam 0. Mamy również obciążenie ciągłe, więc tutaj od razu może zaznaczę siłę skupioną, którą będziemy rozważać, bo zawsze jak jest obciążenie ciągłe, no to musimy zamienić to obciążenie ciągłe w jedną siłę skupioną, która zostanie przyłożona w środku ciężkości tej naszej figury. U nas jest to trójkąt, więc wiemy, że mniej więcej w tym miejscu będzie środek ciężkości tego trójkąta. Narysuję wektor, nazwę go Q I zaznaczę odległości, bo te odległości będą nam potrzebne, czyli ta odległość, którą teraz zaznaczam, tak ją może zaznaczę, to jest odległość od tego wektora Q, którego wartość jest największa, do siły, no to będzie 1/3 razy długość boku trójkąta, a ta długość boku to jest A, czyli 1/3 A. To wynika z własności geometrycznych. Musimy tutaj znać, gdzie leży środek ciężkości figury, w tym wypadku trójkąta prostokątnego. On leży właśnie w odległości 1/3 od boku trójkąta lub z drugiej strony patrząc 2/3, licząc od wierzchołka. Więc jeśli już to mam zrobione, to mogę zapisywać równania, albo jeszcze nie, bo siłę P mamy skierowaną pod kątem, więc od razu tą siłę rozłożę na składowe układów współrzędnych, żeby łatwiej było mi te równania zapisywać. Więc z tej siły P powstaną dwie siły, bo rozłożymy tą siłę na składowe, czyli rzutuję na belkę, czyli na oś X i tutaj powstanie mi pierwsza siła, którą teraz rysuję, nazwę ją Px, bo leży na osi X. I teraz na oś Y będę chciał rzutować, czyli tutaj linie pomocnicze. I w ten sposób rysuję siłę PY. Więc te siły będę rozważał, są one równoległe do osi układu współrzędnych. A jeśli chodzi o wartość tych sił, które narysowałem, to zacznijmy może od Px. Px to się równa, korzystamy z funkcji trygonometrycznych. Widzimy, że kąt alfa leży pomiędzy siłą P a Px. Więc jeśli leży pomiędzy, to będzie funkcja cosinus, czyli P razy cosinus alfa. Więc PY to musi być P razy sinus alfa. Czyli te siły mamy już rozpisane. Pozostaje nam jeszcze siła Q. Siła Q to jest pole powierzchni tej figury, czyli tego trójkąta, a pole powierzchni trójkąta to jest 1/2 razy oczywiście trójkąta prostokątnego, razy dwa jego boki, czyli jeden bok to jest wartość Q, a drugi bok to jest wartość A, czyli 1/2 QA. Taką wartość będzie miała ta siła skupiona Q. To przechodzę w końcu do zapisania równań. Pierwsze równanie, suma sił na osi X musi dać nam 0. Z tego wynika. Idziemy od punktu A, patrzymy, które siły leżą na osi X. RAX leży, więc RAX zapisuję z plusem, bo zgodnie z osią X. Następnie PX leży, też na plusie będzie, bo zwrot jest zgodny z osią X. Będzie plus PX, a za PX mogę podstawić, że to jest P cosinus alfa, to co wcześniej zapisałem. I więcej sił poziomych nie ma. Muszę zapisać równa się 0. I teraz mógłbym wyznaczyć RAX, że RAX to jest minus P cosinus alfa. Pierwszą reakcję już znam. Ta reakcja wyjdzie nam ujemna, bo jest znak minus.
Oznacza to, że zwrot tej siły, tej reakcji będzie przeciwny do naszego założonego. Czyli nie będzie w prawą stronę ten wektor zwrócony, tylko w lewą. O tym mówi nam znak minus. To teraz kolejne równanie, suma sił na osi Y musi dać nam 0. I znowu patrzymy, które siły działają na osi Y. Na pewno RAY z plusem. Następnie mamy PY w dół, więc będzie minus P sinus alfa, bo już zapiszę tą rozpisaną wartość. I minus Q, bo Q też jest w dół, więc minus, a Q to było 1 druga QA. I na końcu mamy RBY w górę, plus RBY równa się 0, więcej sił nie ma. I na razie z tego równania nic nie wyznaczymy, mamy dwie niewiadome, RAY oraz RBY. Więc musimy teraz przejść do trzeciego równania, sumy momentów względem punktu A policzę, też musi dać nam ten moment 0. Więc na pewno siły RAX, RAY momentu nam nie dadzą, bo przechodzą przez punkt A. No to idę dalej. PX. PX też nam momentu nie da, bo ta siła również przechodzi przez punkt A, bo leży na belce. PY. To ta siła już moment da, bo nie przechodzi przez punkt, względem którego liczę ten moment. I będzie nam tutaj ta siła kręciła zgodnie ze wskazówkami zegara. Tutaj przypomnę założenie z poprzedniego filmiku. Zgodnie ze wskazówkami to minus, przeciwnie to plus. Czyli jeśli siła PY obraca nam się dookoła punktu A zgodnie ze wskazówkami zegara, to będzie ujemna, czyli minus P sinus alfa razy odległość od siły PY do punktu A, to jest wartość A, czyli razy A. I mamy już moment od tej siły PY zapisany, więc przechodzimy dalej. Mamy siłę Q. Q też nam będzie chciała kręcić zgodnie ze wskazówkami zegara, czyli minus Q, a Q już miałem rozpisane, więc też rozpiszę tą wartość minus 1 druga QA razy odległość to jest A, pół A i później jeszcze 1 trzecia A. Musimy zsumować wszystkie te odległości i dopiero będziemy mogli zapisać tą odległość, więc ja może jako właśnie tą sumę zapiszę, żeby każdy wiedział, z czego to wynika. A plus 1 druga A plus 1 trzecia A. Jest to odległość od siły Q do punktu A. I na samym końcu mamy RBY i RBY już będzie nam chciała kręcić ta siła przeciwnie do wskazówek zegara względem punktu A, więc będzie plus RBY razy rozpiętość całej belki, więc tu już może tej sumy nie będę zapisywał. Sumuję od razu A plus pół A plus A plus pół A, więc łącznie da nam to 3A, czyli razy 3A.
To się równa 0. No i jak widzimy z ostatniego równania moglibyśmy wyznaczyć RBY, bo to jest jedyna niewiadoma. Tu już nie będę tego przekształcał, to jest tylko i wyłącznie sama matematyka. I dopiero wracamy do drugiego równania i z drugiego równania wyznaczamy RAY. I w ten sposób mamy wszystkie trzy reakcje. Mając układ płaski, maksymalnie trzy niewiadome możemy wyznaczyć, bo mamy do dyspozycji trzy równania.